Powiatowy Urząd Pracy w Rudzie Śląskiej przedstawia film z serii Godomy po śląsku, mówimy po polsku, czyli konflikt po naszymu. Zwada je, jak się z kerymś nie umisz dogodać. Ôn godo tak, a ty inaczej i łoba obstawiocie swoje, a żodyn nie chce zgody. Zwada między sąsiadami je, jak Cila i Zigrida się wadzą. Żodyn nie wie, o co im idzie. Zwada sąsiadów w familoku była, jak ftoś chcioł sztrajchować sień, a fto inny padoł, że ściany na sieni są jeszcze czyste. No i z tego wyszła cołkym wielko haja, bo te z pierwszego sztoku chcieli sztrajchować, te z drugiego nie, a te z trzeciego to się podzielili. Zeflik i Gerard chcieli, a Pela padała, że nie. Zwada między familokami. Jak u nos na placu zrobili ławka, to starziki się wadzili ô nia bez cołki czas. Kożdy godoł, że to jest ławka do familoka, w kerym mieszko. A wiadomo, że jak się starzik wnerwi, to je wielko haja. Ale u nos na placu zawsze była zgoda. To tyż byli tacy, kerym te haje nie pasowały. I tak, Alojz po szychcie zgodoł się z Cilōm i Zigridōm. Cila była zło, bo myślała, że bajtle ôd Zigridy zrobili jij pana w kole. A Zigrida, że to bajtle ôd Cile wsadzili gwōźdź do ôpōny w jej kole. A prowda była tako, że ôbie wjechały do ciaplyty i miały pana skuli kamynia, co to wystowoł z ziymi. Jak sie ô tym dowiedziały, to było im fest gańba i ôd tego czasu to sōm nojwiynksze kamratki na naszych familokach. A z tym sztrajchowaniym to skōńczyło sie tak, że prziszoł chop ze spółdzielni i ôd samości zamalowoł te bohomazy na piyrszym i trzecim sztoku i żodyn niy mioł nic do godki. A starziki to sie umōwili wedle kalyndorza, kery familok bydzie mioł ławka do siebie w kery dziyń. Ale my sie ze sōmsiadami zgodali, coby na świynta dać im zamiast hazoka to nastympno ławka, żeby sie starziki mogli cołki czas luftować.